Red Pill, termin zaczerpnięty z filmu Matrix, w kontekście społecznym często wiąże się z mizoginistycznym podejściem do relacji między płciami. Osoby przyjmujące ten światopogląd mogą promować idee, które są krytyczne wobec kobiet i współczesnych norm społecznych. Wśród zwolenników Red Pill można zaobserwować tendencję do upraszczania złożonych kwestii międzyludzkich, często przez pryzmat stereotypów i uprzedzeń wobec kobiet. Uważają oni, że współczesne społeczeństwo i jego normy są niekorzystne, jeśli chodzi o mężczyzn, a kobiety wykorzystują to do własnych korzyści. Red Pill często podkreśla ideę, że mężczyźni powinni być dominujący i unikać emocjonalnej zależności od kobiet. W tej perspektywie relacje międzypłciowe są postrzegane przez pryzmat kontroli i manipulacji, a nie wzajemnego szacunku i współpracy. Jest to podejście kontrowersyjne i często krytykowane za promowanie toksycznej męskości i niezdrowych relacji międzyludzkich. Krytycy Red Pill wskazują, że takie poglądy mogą prowadzić do izolacji, nienawiści i braku zrozumienia złożoności ludzkich relacji. Ważne jest, aby podejść krytycznie do takich ideologii i rozumieć, że zdrowe relacje opierają się na wzajemnym szacunku, równości i zrozumieniu.